People were bracing for the end. Hell is where we're all reaching. This clash is all of our ideals, asking answers to those who have no will. I think it's better to.
Takiego widoku pewnie się nie spodziewaliście. No ale niestety stało się. Dzisiaj korty są zamknięte. Jutro najprawdopodobniej też będą zamknięte. Pewnych rzeczy nie przewidzieliśmy. Dzisiaj będzie o tym. Zaczynajmy. Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Rafał Baran, a to jest Życie na Filipinach. Dzisiaj może troszeczkę taki smutniejszy odcinek, ale nie ma jakiejś wielkiej tragedii. Oprócz tego, że kolejny Tropical Depression właśnie przechodzi przez Filipiny. Dzisiaj będzie o tych rzeczach, które mogliśmy poprawić, a których nie zrobiliśmy. Jak już pewnie widzieliście na załączonym obrazku, jestem na kortach, ale nikt nie gra. No bo w taką deszczową pogodę na otwartych kortach raczej się po prostu nie da grać. Także pierwsza sprawa, której, <laughs> znaczy <laughs> zrobiliśmy ją świadomie, ale nie przewidzieliśmy, że akurat to będzie najgorszy rok, żeby otwierać korty pod względem pogodowym. No to nie zrobiliśmy dachu. Nie zrobiliśmy przykrycia tych kortów. Co już się odbija czkawką niestety na nas. Myślałem, że nie będzie tyle padało. Zresztą nikt z nas nie przewidział tego, że będzie tyle padało, bo ten sezon na Filipinach jest, można powiedzieć, wyjątkowy pod tym względem. Ziemia na pewno i wszystko będzie rosło bardzo szybko, ponieważ dosłownie systematycznie nachodzą nas deszcze. I to tutaj nie mówię tylko i wyłącznie o Walencji, ale mówię o całych Filipinach. W tym roku i z końcówką zeszłego roku mieliśmy chyba najwięcej opadów deszczowych, najwięcej tajfunów, najwięcej tropical depression niż przez ostatnie pewnie z 5 lat. Także nie wiem, czy to jest wina tego, że klimat się zmienia, czy co się zmienia, no ale dla naszego biznesu to na pewno nie jest dobrze. Także teraz szukamy firmy, która by ewentualnie zrobiła pokrycia dachowe na te korty, na przynajmniej dwa, bo taki mam zamysł. Nie wiem, ile to będzie kosztowało. Dowiadywałem się i no będzie to kosztowało na pewno, znaczy z tego co wiem, co wcześniej się dowiadywałem, będzie to dużo kosztowało. Ale mi się wydaje, że summa summarum to będzie dobre rozwiązanie, jeżeli chcemy, żeby tutaj ludzie grali nawet w ciągu dnia. Jak się dowiem, to na pewno wam powiem. Ale to nie dlatego nagrywam ten odcinek, że dachu nie mamy i akurat pada.
Bo słuchajcie, jak już ma być nieszczęście, to jak to jest się chyba mówi, tak, że nieszczęścia chodzą parami, tak? No i w naszym przypadku to też można było powiedzieć, że jest parami. W dniu wczorajszym była przepiękna pogoda. Naprawdę idealna do grania. Mały wiaterek, fajnie się grało. Zresztą ja też miałem okazję pograć ze znajomymi przez chyba bodajże 3 godziny. Specjalnie sobie wzięliśmy kort, umówiliśmy się wszyscy znajomi, że spotykamy się, pogramy sobie, no i będzie super. I rzeczywiście, my sobie pograliśmy i jak już przychodził wieczór, czyli tak naprawdę największe obłożenie naszych kortów, to wyłączyli prąd. W całej Walencji i okolicach nie było prądu przez prawie chyba 2 godziny. Akurat kiedy największe, najbardziej popularne są godziny do wynajęcia kortów. Ludzie, jak to Filipińczycy, znaczy tutaj mieszkający, powiem wam szczerze, że oni to lepiej przyjęli niż ja. Ja po prostu byłem zdruzgotany, bo jak wiecie, chcecie coś zrobić idealnie, żeby zawsze było super. No i nagle wyłączają prąd, bo jakiś transformator akurat się spalił. Co z rzeczy się zdarzają oczywiście, tylko że na Filipinach zdarzają się bardzo często. I ja za takie rzeczy siebie po prostu winię. Dlaczego? No bo to teoretycznie moja wina, że nie byliśmy przygotowani na to. Że nie mieliśmy na przykład specjalnego wyjścia na to, żeby podpiąć generator. Zresztą generator akurat nie mieliśmy, ale generator pożyczyć można było bardzo prosto. Ale nie mieliśmy też wyjścia, żeby nawet podpiąć UPS-a, tego, którego mam w domu, który jeden tak naprawdę stoi wolny i jest niewykorzystywany i mógłby tutaj zasilać choćby nawet to oświetlenie do kortów, bo to tak naprawdę tylko o to oświetlenie chodziło. Wiecie, wieczorami Filipińczycy grają i bez takiego oświetlenia tutaj, no po prostu nie ma sensu grania, no jest zbyt ciemno. No chyba że kupię świecące piłeczki i pomaluję korty na jakieś inne kolory. No ale to może jakiś inny temat. No więc po prostu ja siebie obwiniam o tego typu nieszczęścia, że czemu o tym nie pomyślałem wcześniej? Przecież jestem na tyle kumaty, że powinien o tym wiedzieć. No ale Krysti mi to wytłumaczyła. Ostatnio przez ostatnie parę tygodni miałeś tyle rzeczy na głowie, że prawie w ogóle nie spałeś. No i to nie jest możliwe, żebyś o wszystkim pomyślał. I tak naprawdę no ona mnie jakoś wyprowadziła, nie powiem, z takiego dołka, bo tak jak mówię, ja się po prostu wszystkim przejmuję. Ale najlepsze jest to, że ci gracze, którzy grali, powiedzieli, że nie, spokojnie poczekamy, pogramy sobie później, albo przebukujcie nam to na jakiś inny termin, jak już będzie to za długo. Oni naprawdę, Filipińczycy, jeżeli o to chodzi, ja bardzo często narzekałem na ich niektóre podejście do życia, ale też czasami ich chwaliłem za niektóre sprawy, no to tutaj muszę naprawdę ich pochwalić za to, że oni właśnie W tego typu sytuacjach stresowych, jeżeli to jest właśnie, no może nie dla nich stresowych, ale dla mnie stresowych, oni bardzo życzliwie do tego podchodzą. Po prostu nie ma problemu, przecież to nie wasza wina, to wina Noreco, czyli firmy, która dostarcza prąd, że to oni zawalili, że to po ich stronie coś się stało, no a nie wasza. No tak, ale nasza wina z tej strony, że nie byliśmy na to przygotowani, że nie kupiliśmy generatora, że nie mieliśmy w ogóle wyjścia na to, żeby podpiąć generator albo coś innego. No to już będzie naprawione w ciągu kilku następnych dni, bo drugi raz <laughs> nie pozwolę, żeby coś takiego się stało. No ale ta sytuacja mnie znowu nauczyła, że jak widzicie, nie można być na wszystko przygotowanym. Ja nie wiem, ja po prostu albo mamy takie szczęście do tych kortów, że zawsze albo w tym roku pogoda, a jak już jest pogoda, to brak prądu, albo coś innego, albo w sumie to ciekawy jestem, co będzie coś kolejnego.
This clash is all of our ideals, asking answers to those who have no will. I think it's better to pray, pray, pray. I think it's better to pray, pray.
Dzisiaj, słuchajcie, połowę dnia sam spędziłem tutaj na kortach, ponieważ wiedziałem, że koło południa ma zacząć padać. Więc jak tylko skończyłem pracę, przyjechałem tutaj, żeby zwolnić jednego z naszych pracowników, żeby mógł iść do domu, spędzić ten czas z rodziną, no i przygotować się po prostu na nadchodzące Tropical Depression, bo to, co w tym momencie widzicie, ten deszcz, to jeszcze nie jest jakaś wielka tragedia. Tragedia ma być jutro nad ranem, czyli mają być jeszcze większe, bardziej porwiste wichury, no czy może wichury, to bym tego tak może nawet nie nazwał. Ma gdzieś wiać do 60 km na godzinę, ale mają być też dużo większe opady atmosferyczne. Deszcz ma padać no tak chyba 4 razy silniej niż w tym momencie. Nie wiemy tak naprawdę, jak to się skończy. Podejrzewam, że nie będzie jakichś u nas dużych uszczerbków na korcie, czy też w domu. Natomiast na Filipinach będą rejony, które na pewno będą podtopione, bo już ostrzegają w kilku różnych rejonach. I akurat ten Tropical Depression, z tego co wiemy, ma przejść bardzo blisko albo nawet przez Dumaguete. Więc tutaj też jest pewnego rodzaju takie troszeczkę zagrożenie, bo z reguły te wszystkie Tropical Depression szły górą, albo dołem, albo w jakimś innym kierunku, ale zawsze Dumaguete jakoś omijały. No a teraz pierwszy raz będzie tak, że no idzie, można powiedzieć, tak centralnie na nas. Tylko że tak jak mówię, nie martwcie się, to jedyne co to może być złego, no to mogą być te podtopienia w różnych rejonach Dumaguete albo też okolice, ale jeżeli chodzi o jakieś porwiste wiatry, to nie, to chyba ma tam wiać w porywach do 60 km na godzinę. Tylko ten deszcz po prostu jest najgorszy w tym wszystkim.
Też kolejna, słuchajcie, ciekawostka. Jakby problemów na kortach było mało, no to jeszcze moje biuro dalej przecieka. Więc zaraz się zbieram do domu po nagraniu tego filmiku i pewnie zostanę tam w biurze na całą noc, bo będę się bał, że może jakiś sprzęt zostać zalany. Dlatego też wczoraj, nawet przed tym Tropical Depression, tam kilku specjalistów jakoś sprawdzało całe to odwodnienie i te wszystkie rynny, które tam są, czy wszystko jest na pewno drożne, czy nie będzie żadnych problemów. Sprawdzali też jeszcze raz dach, bo kilka dni wcześniej, jak znowu padało, to były delikatne przecieki, więc boję się po prostu tym razem, że znowu coś takiego samego się stanie i że będę musiał latać po moim biurze z różnego rodzaju miskami, żeby podkładać, żeby po prostu nie było mokro. Więc tak jak mówię, jakby tego było mało, to jeszcze takie dodatkowe problemy. Natomiast z drugiej strony, to co u nas, no to jesteśmy dalej szczęśliwi i pomimo tych wszystkich przeciwności losu, które nas spotykają z dnia na dzień, to jakoś dajemy radę. Najważniejsze jest to, że Emilia jest zdrowa, Krystyna jest zdrowa, ja też jestem zdrowy. Baliśmy się, że będzie jakieś tam większe przeziębienie u nas, ale było spoko. Krystyna już dobrze się czuje, już nie kaszle, a kaszlała naprawdę bardzo, więc to jest najważniejsze. Teraz tylko siedzieć przez jakieś 24 godziny w domu i odpoczywać, no bo przecież co innego można robić, jak jest taka pogoda na zewnątrz. Nie nagrywam tego filmiku, żeby zrobić jakąś kolejną dramę, czy współczucie u was, że po prostu, że nam jest zawsze źle. Nie, po prostu nagrywam to, żeby pokazać, że różnie jest. Że byliśmy szczęśliwi w zeszłym tygodniu, a w tym tygodniu jest taka pogoda na Filipinach, a nie inna. No ale do tego się po prostu trzeba przyzwyczaić. I ja wiem, że ten kanał jest pewnego rodzaju takiego pamiętnikiem dla mnie, że właśnie nawet będę wracał pewnie za rok czy za dwa do tego typu sytuacji, będę śmiał się z tego, że dzisiaj nagrywam prawie już przemoczony, chodząc po kortach, gdzie coraz bardziej wieje i mi tą parasolką rzuca, no ale będę się śmiał z tego, bo wiem, że za rok będzie lepiej. No tutaj wam pokażę, jak tymi palmami rzuca i parasolką. Ciekawy jestem, ile z tych liści spadnie. Bo już widzę, że na ulicy jest jeden, więc może nawet nie będę podchodził tam za bardzo, ale na pewno jak skończę to nagrywać, to schowam te krzesła, bo po co mają tam stać niepotrzebnie. Te tak samo. Siatki już schowaliśmy pod te namioty. Nowe namioty chyba mają przyjść dzisiaj albo jutro, ale nie wiadomo, czy przez tą pogodę akurat kurier będzie jeździł. Te takie, wiecie, te takie fajne, które zamówiłem. Z trzecim kortem dalej czekamy na malowanie, ponieważ, tak jak wam mówiłem, ten trzeci kort miał być otwarty tylko i wyłącznie, jeżeli będzie parking zrobiony. Parking jest gotowy, ale urząd tutaj w Walencji musi to po prostu zatwierdzić jeszcze i normalnie zapisać, że wszystko się wtedy zgadza i dają takie już oficjalne zezwolenie na wybudowanie tego trzeciego kortu, czyli tak jakby biznesplan się troszeczkę zmienia. I poczekamy już spokojnie na to, czekaliśmy tyle, więc tak też zrobimy.
I zostało to przedyskutowane, że będą 3 korty. Najprawdopodobniej trzeci kort będzie otwierany na weekend. No chyba że w tygodniu ktoś będzie chciał też z niego skorzystać, to wtedy będziemy po prostu na szybko chować te namioty, bo je będzie można łatwo schować. Te na przykład, te namioty, które tutaj stoją, słuchajcie, to jedna osoba jest to w stanie nawet złożyć bardzo szybko, więc będziemy po prostu otwierać w ciągu dnia, tak czy inaczej mało osób gra, no bo jest dosyć ciepło. Dopiero od godziny 3, 4, kiedy ja już jestem po pracy i mogę tutaj spokojnie przyjechać i nawet pomóc, to spakować, rozłożyć, czy schować, czy cokolwiek z tym zrobić. No, dzisiaj nawet, słuchajcie, świateł nie zapalamy, no bo nie ma sensu. Zrobiliśmy już wszystkie anulowania, zrobiliśmy wszystkie rebookingi i za chwilkę będzie się trzeba zbierać do domu, a nasz jeden z pracowników tutaj zostanie po prostu na noc, jak zawsze. No i tutaj jeszcze jedna kwestia, bo jak pewnie zaraz się posypią komentarze, o, to pewnie tracisz pieniądze na kortach. Nie, nie tracimy pieniędzy na kortach. Dalej korty zarabiają, tylko zarabiają po prostu mniej przez tą pogodę, bo <laughs> no, po prostu się nie da grać. Natomiast samo to w sobie, jak wiecie, Filipińczycy bukują, to oni bukują przez system online na naszych kortach, więc my mamy bardzo szybko możliwość zrobienia im zwrotu albo ewentualnie przebukowania tego na jakiś inny termin. I ku mojemu zaskoczeniu, bo myślałem, że większość osób będzie chciało zwroty, oni nie chcą zwrotów. Oni chcą po prostu, dobra, to przepisz mi to tam za 2 dni, czy tam za 3 dni, czy na przykład to napiszę ci tam za 3 dni, kiedy to masz przebukować, bo muszę się dogadać tam ze znajomymi. Więc oni naprawdę bardzo tak lajtowo do tego podchodzą, co mi się strasznie podoba, bo te pieniądze, które zarobiliśmy i zarabiamy dalej, bo bukowania już są na, no można powiedzieć, na cały miesiąc, to dalej są po prostu na tym koncie i dalej korty zarabiają. No może nie zarabiają tyle, ile byśmy chcieli, żeby zarabiały, ale to wiecie, to zawsze, nigdy tak nie będzie idealnie. Szczególnie, że to jest dopiero pierwszy miesiąc otwarcia. Jeszcze nawet nie wszyscy wiedzą, gdzie jest lokalizacja tego miejsca i nie wszyscy o tym miejscu wiedzą. Natomiast pomimo tego, to mogę wam powiedzieć, że naprawdę odzew od ludzi, którzy tutaj byli na tych kortach, jest bardzo, ale to bardzo pozytywny. Wszystkim te korty się bardzo podobają. Podoba im się to właśnie, że tutaj jest tyle miejsca, że mogą sobie przyjść z dziećmi, że dzieci też mają miejsce dla siebie. Podoba im się to, co jest bardzo rzadko spotykane na przykład. To, że na przykład jak ich znajomi grają, to oni na przykład w tym miejscu mogą sobie na spokojnie poodbijać piłeczką we dwójkę, takie wiecie, takie krótkie loty porobić, bo na to jest miejsce. A nie ma tak tego naćkanego właśnie, wiecie, na siłę, żeby tylko i wyłącznie zapchać po prostu miejsce i jak najwięcej kortów, albo najlepiej jeden na drugim porobić, albo w ogóle <laughs> bez żadnej odstępu pomiędzy nimi, żeby tylko i wyłącznie jak najwięcej kasy zarobić. Więc tutaj mamy ogromny plus od wszystkich, że po prostu im się to podoba.
No ale dobra, słuchajcie, ja już nie będę przedłużał tego filmiku. Idę spakować te krzesła i zbieram się do domu, bo już mogę. Jest godzina prawie 7 wieczorem. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie, pomimo tego, że ten filmik może był taki negatywny i no, może nie do końca taki negatywny, ale wiecie, o co mi chodzi. Taki szczery po prostu do bólu. To mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że napiszecie komentarz i jeżeli będzie Wam się podobało, to jeszcze nawet zasubskrybujecie ten kanał. No a tutaj oczywiście macie dwa filmiki z naszego kanału, których może jeszcze nie widzieliście, a warto by było zobaczyć. Do zobaczenia następnego dnia.